Siemano ludzie, z tej strony Świstak, witam w kolejnym odcineczku z Gothica. I myślę, że znajdę sobie jegomościa, który będzie chciał
Ludzie zawsze gadają.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
zaprowadzić mnie do e, obozu bractwa. Tam wykonam parę zadań. Ale też myślę, że warto by było nauczyć się walki bronią jednoręczną. Mm, ale nie wiem u kogo. Czy tu jest łóżko? Jest. To bardzo dobrze, bo ja nie chcę grać w nocy, mało widać. Co my tu mamy?
Lepiej.
Skrzynię, ale mogę ją otworzyć. Mam wytrychy?
Lepiej się do tego nie miesza.
Nie.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Okej, co my tu mamy?
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Esencję, smażone mięso i kilof. No dobrze. Odpalamy sobie y, zbieracza. I idziemy wykonywać misję. Tylko nie pamiętam do końca, który z tych y, ziutków był w stanie zaprowadzić mnie do obozu.
Zawsze tak się dzieje.
Nie można polegać. Od
Ludzie zawsze gadają.
Hmm. I też jest kwestia, myślę, że dostania się do um, chaty Fiska.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
To jest albo tu? Nie, nie chaty. Magazynu. Czyli do tego miejsca. Tam jest bardzo dużo bogactw, a przynajmniej było w podstawowym Gothicu, w podstawowym Gothicu.
Niech śniący będzie z tobą, nieznajomy.
To się już nie powtórzy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Jestem tu, by wskazać ci właściwą ścieżkę.
Od co?
A ja jestem tutaj, żeby...
Ludzie zawsze gadają.
żeby pójść za tobą i zebrać doświadczenie.
A która ścieżka jest właściwa?
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Ścieżka śniącego, oczywiście. Tylko on może nas stąd uwolnić. Guru przygotowują w naszym obozie rytuał wielkiego przyzwania. Zamierzają nawiązać kontakt ze śniącym. Do tej pory przemawiał do nas wyłącznie za pośrednictwem wizji, ale już wkrótce stanie przed nami w pełni swej chwały.
Czekaj.
Jednak aby to osiągnąć, potrzebujemy jak największej rzeszy wyznawców.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jednocząc nasze siły duchowe, uda nam się nawiązać z nim kontakt.
W dzisiejszych czasach na nikim nie
Serio.
Nasz obóz znajduje się dość daleko stąd, na wielkim bagnie.
można polegać. Od co?
Mogę cię tam zaprowadzić, jeśli chcesz.
Z przyjemnością skorzystam z tej propozycji.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ludzie zawsze gadają.
Zaprowadź mnie do waszego obozu. Chciałbym się tam rozejrzeć.
To wspaniale! Chodź za mną!
To już się więcej nie powtórzy.
Ja tam się nie mieszam.
Biegnę. Myślę, tak szczerze, że... Yy,
To się już nie powtórzy.
znaczy myślę. To jest moje odczucie yy, odnośnie tego dubbingu, który
W dzisiejszych
Pogadajmy lepiej o czymś
został
czasach na nikim nie można
innym.
yy,
polegać.
wy, znaczy wprowadzony w tym demie w Gothicu, remake'u, tym, w którym wcielamy się w Nyrasa, chyba w Nyrasa, jest dziwny strasznie. W sensie mi te nazwiska, które tam się pokazały, przypomniały mi taki czas, wiecie, dwa tysiące piąty rok i bajka w, na Disney Channel, czy tam na Jetixie. I potem napisy końcowe i kwestia tego, kto podkładał głos w danej bajce, nie? I potem się okazuje, że to są praktycznie te same postacie, które tutaj w tym Gothicu działają. Skrzynia, e, wytrychy, piwo, dobrze, fajnie, miło, przyjemnie, tylko wiesz co, jak ty masz na imię? Ty się nazywasz Baal Parvez, no to posłuchaj, panie Baal Parvez. Tu są jeszcze ścierwojady. O, dobrze, pomagaj mi. Ratuj mnie. Dziękuję. Surowe mięso zawsze się przyda. Tam mamy wilka. Ja dalej trzymam yy, miecz w, w jednym ręku, w dwóch. Jest. W dwóch dłoniach. Yy, wolałbym w jednym. Zawsze by było wygodniej i myślę, że zawsze by było szybciej walczyć. Yy, ja mam sześć tysięcy, półtorej tysiąca doświadczenia niecałe potrzebuję. Teraz jeszcze mniej, praktycznie tysiąc. No, myślę, że e, uda się w jakiś sposób tutaj nakłonić go do tego, żeby wyczyścił mi tutaj w miarę e, przejście do obozu. Tutaj mamy trochę krwiopijców, którego zaatakują. On jest nieśmiertelny, więc, więc skrzydła. Ile skrzydła są warte? Skrzydła są warte piętnaście bryłek rudy, więc gdzie on jest tutaj? E, piętnaście bryłek rudy razy te kilka ładnych e, krwiopijców, które spotkamy po drodze. On się zaciął na drzewie. No cóż, tego drzewa tutaj nie powinno w każdym razie najwidoczniej być. Balparwezie. Udało się? A nie, bo tutaj ja sam się zaciąłem. Dobra. No nie, zabiliście mi. Zabiliście mi ścierwojady, ukradliście mi doświadczenie, bydlaki, ale może i doświadczenie ukradli, ale z drugiej strony nie ukradli mięsa, więc mięsko mamy, ale nie mamy doświadczenia. Za... Uhuhu. Proszę pana.
Proszę pana, ja tutaj będę musiał panu tutaj troszeczkę utrudnić życie. Ja wiem, że to będzie bardzo nieodpowiednie z mojej strony. Czy mam jakieś czary? E, ognisty pocisk jest. Słuchaj, sytuacja wygląda następująco. Mój plan jest taki. Ja zluruję, że tak się po metinowemu wyrażę, te wszystkie yy, miśki na ciebie, ok? A potem ucieknę. Niestety, taka jest kolej rzeczy. Jaszczur. Hadong! Trafiłem? Trafiłem, holender jasny. Biegną w moją stronę te jaszczury. Atakuj, Bal Parwezie. Dużo ich jest. Cholernie dużo ich jest. Poradzi on sobie z nimi? Będzie musiał. Zawsze, no, kilka tysięcy doświadczenia będzie. Kilka tysięcy, kilkaset. Chociaż nie wiem, tu wpadnie poziom raczej już. sto pięćdziesiąt, sto dwadzieścia, zielony sto pięćdziesiąt, czerwony sto dwadzieścia. Warto zapamiętać na przyszłość. Ale myślę, że to nie zrobi mi aż tak dużej różnicy. Dziękuję. Pomagasz niezwykle. Jeszcze trzysta, dwieście punktów doświadczenia i <laughs> mamy poziom. To jest bardzo fajnie. Jeszcze więcej punktów nauki do wydania. Dobra, czy mam tutaj jakieś potwory, wiesz, ja tutaj robię takie lekkie zwiady do przodu, żeby zobaczyć, czy potworków jakichś nie będę mógł ci podprowadzić, yy, korek, łysy kolego. Oni wszyscy są łysi. Myślę, że to jest kwestia tego, że rzadko kiedy się myją, bo mieszkają na bagnie. Nie mają dostępu do wody. Chociaż tutaj mają rzekę praktycznie, więc trochę wychodzą poza obóz i mają, ale wątpię, żeby im się chciało. O, bo nowicjusze są leniwi, powiedzmy. Bagienne ziele swoje robi. Dobra, co my tu mamy? Surowego mięsa całkiem sporo. Z takich fajniejszych rzeczy to osiem yy, skrzydeł. Lista ubitych przeze mnie bestii. Nie zalicza mi raczej tych, które on zabił. Zabitych razem dwadzieścia dwa. No dobra. Wiesz, ja na razie jestem trochę słaby. Nie mam przykokszonej postaci, misiu. Ale ej, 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 pa, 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 pa. Czyk, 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 czyk. Potraktuję ich uzdrowieniem albo światłem. Powiedzmy, że zbyt wiele tutaj bym nie zdziałał tym. Z, zjedzmy sobie mięsko smażone. Da, bardzo mało punktów nauki. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ej. Same przyszły. To przyjemnie z ich strony. Nowy poziom, dziękuję bardzo.
Sympatycznie. Dobra, jeszcze tutaj mamy tutaj ziutka. Chodź, jaszczur. Próbujemy cię trafić. Trafiłem gnoja. Ej, on mnie zabije. On mnie zabije. Jak nie dostanie, to mnie zje. I zjadł. W którym miejscu ja zapisałem grę? Tutaj przed tamtymi jaszczurami. Hmm. Cóż, jakby to nazwać? Yy, yy, lipka. Dobra. Yy, bonus P Z. Dobra, wypiję sobie miksturę. Okej. Zażyjmy sobie to. A tutaj i tak idzie w moją stronę już jaszczur, także on i tak go zaatakuje zaraz, tak myślę przynajmniej. Dobra, mistrzu, chodź. Patrz, tutaj idzie jaszczur. Ty go zaatakujesz. Poczekaj chwilę. Zaatakuj jaszczura. Zaatakuj jaszczura. Ten jaszczur, on był zaciekawiony tym jedzonkiem, bo tu martwe są te. Dobra. Cyk, udało się. Trafieni. Oj, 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 help! Help! Dawaj. Tam są wilki. Ja te wilki też mógłbym tutaj jakby zachęcić. Dobra, zachęcone wilki. Ten sobie w międzyczasie poradzi z tymi. O, wilk, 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 wilk. Wilk, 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 wilk. Pomóż, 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 pomóż. Help, help, help. I nowy poziom jest. Już teraz.
Schowaj broń! Twoje
Ja mam schować broń? Mistrzu, to nie jest tak prosto, bo ja muszę mieć cały czas wyciągniętą broń, bo ja wtedy będę wiedział, co jest przed nami. Wiesz, o co chodzi. Chodź, idziemy.
Schowaj! Twoje szczęście!
No, idziemy przez, wiesz, tereny zajęte przez potwory. Praktycznie wszędzie jest niebezpieczeństwo, ale nie, schowaj broń. No schowaj tą przeklętą broń, bo ci przyłożę. I co? I przykładają. I to się źle kończy. Ścierwojad. Chodź, Balparwez. Zrób im krzywdę. Ja będę strzelał w tego ścierwojada, spróbuję go trafić. Nie da się. Jest, udało się. Zabij jeszcze jego. Dziękuję. Ja sobie tu zobaczę, czy tu nie ma przypadkiem żadnych roślinek takich fajnych do zebrania. Jest cieniostwór, dobra, mistrzu. Jak tobie się to uda.
To będzie... Nie, chociaż szkoda cieniostwora na ten, żeby go zabijać bez yy, tych... Nie dla skóry, chociaż w sumie to exp zawsze ważniejszy. Dobra, spróbuję go trafić w ogóle. To też nie będzie proste, bo ja nie mogę za nie, do niego zbyt blisko podejść. On jest szybki cholernie. Ma pięćset dwadzieścia życia, więc to też jest cholernie dużo. Czekaj. No nie rób mi tego, mistrzu. Cieniostworze. Trafię go czy nie? Nie, ale wiem, czym go trafię. Ognistym pociskiem go trafię. Udało się. Dobra, spadamy. Nie udało się. Za szybka jest. Cieniostwór jest zdecydowanie za szybki na postać bez zbroi. Dla postaci bez zbroi. No cóż, a gdzie jest mój kolega? Mój kolega jest tam. Spróbujmy ognistego pocisku użyć najdalej jak się da tutaj przy balu Parwezie. I zobaczymy, czy trafię tutaj cieniostwora. Z jak daleka mogę go trafić? O. Cieniostwór. Dobra, jest. Aha, muszę podejść dość blisko, żeby tutaj zaznaczyć go. Mhm. <laughs> Okej. Cieniostwora, jeśli chodzi o strzelanie, to mam trochę większy, yy, większe pole do popisu. Ale żeby go trafić, to już się nie da. Eee, jak cię mogę tam zaprowadzić, kolego, co? Chodź tutaj. Eee, daj miksturę, zaprowadź mnie do waszego, czekaj, daj miksturę szybkości. Ja bym wolał od ciebie miksturę dostać, tak szczerze, no ale okej. Dobra, odpuszczę sobie tego cieniostwora, zabiję go sam. Wtedy, kiedy już będę w stanie go zabić. Chociaż, bądźmy szczerzy, tutaj jeszcze przez te y, jaszczurki, które będą po drodze, wydaje mi się, że y, będziemy mieli fajny zastrzyk w miarę y, doświadczenia. Chociaż też może być inaczej. Zobaczymy, bo tutaj mamy już który poziom? Piąty. Chyba żeby dołączyć do nowego obozu, starego obozu, to potrzebuję czwarty czy coś takiego. Poczekaj, mistrzu, bo mamy tutaj jaszczurki do zniszczenia, wyeliminowania. Chodź tutaj, mistrzu.
Twoje szczęście!
Moje szczęście, że...
Moje szczęście, że jesteś idiotą. Ach, cóż, ym, można to nazwać jak się chce, ale mi się wydaje, że koleś troszeczkę już ma nas dość. Wolałby zaprowadzić mnie do mm, obozu i wrócić już sobie do rozmów przy ognisku, ale nie, ja mu się tak łatwo nie dam. Wypiję sobie miksturę. Pójdziemy dalej. Mm, a ja zrobię tak, że wezmę sobie... Cicho tam, typie. Jaszczury spróbuję postrzelić. Powinno się udać, jak nie, to nie. Ale im bliżej one podchodzą, tym jest większa szansa. O, tutaj dwa do nas biegną.
Co ty wyprawiasz?
Łowię jaszczury, typie! Atakuj go do jasnej cholery. Dziękuję. Tutaj jest jeszcze jeden jaszczur do złowienia. Jeżeli się uda, to dobrze, jak nie, to trudno. To już sobie odpuszczę, myślę. Nie, nie odpuszczę ich za cholerę. Nyras! Parwes! Help!
Schowaj broń!
Jesteś, kurde, takim tępym... Tępy jest.
Co ty wyprawiasz? Szukasz guza? Twoje szczęście!
Serio? To już mu odwala, naprawdę. Postać yy, ma dość yy, wyzwań. Już, już na dobrą sprawę jestem tego pewny. Przebieg, przechodzi koło niego jaszczur, no schowaj tą broń, no. Jejku, gorzki chleb. To jest pewnie jakiś grzyb. O, ścierwojady do zabicia. Dobra, dam sobie z nimi spokój, zabiję je sam. Nie musi mi już pomagać, chociaż wystarczająco dwadzieścia pięć procent z tego yy, poziomu i końcówka tamtego. No to całkiem przyjemnie. Nie powiem, że nie, a to już parę razy się, <clears throat> parę razy się zginęło, więc można sobie tutaj założyć, że yy, dojście do tego obozu będzie sukcesem. Może i jest trudniej, może i tak, ciężko stwierdzić. Mroczne tajemnice najgorsze mają w sobie... Yy, najgorszy mają w sobie dubbing, zdecydowanie. Dobra, tutaj ścierwojady. Zabijesz ścierwojady? Kolego?
Schowaj broń! Twoje
Proszę cię. Ach. Za, z, z, zawiesiłem się jakiś, jakąś teksturę niewidzialną, nie wiem, o co chodzi. Mamy krwiopijcę. Czy uda się trafić krwiopijcę z łuku? A jak? O, bycie. Mhm. Ajajaj.
Idziemy? Mhm. Idziemy, dobra. Już nie ma co przedłużać. Ale powiem szczerze, że no jest trudniej. O wiele, <laughs> o wiele trudniej, jeśli chodzi o Gothica. Może nie tyle co o wiele trudniej, tylko o wiele większe obrażenia zadają te potwory. Wcześniej to aż tak y, mocno, że tak się wyrażę, nie klepały. A tutaj, no cóż, e, powiedzmy, że jest różnie. Mm, spróbujmy tutaj zaatakować je właśnie z tej y, skałki. Zobaczymy, czy będzie jakoś jakiś efekt. Czy one w stanie są tu wejść? Są w stanie tu wejść. Ech. Są w stanie wejść. Nie są głupie aż tak te potwory teraz w Gothicu. Kiedyś były głupsze. Dobra, okej, okej. Pomocy, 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 pomocy. Aiutami! Pan, per, per was. Kolega, pomocy. Gdzie on jest? Klepie się z tymi potworami tutaj. Co ja mogę tutaj przyprowadzić mu jeszcze dwa ścierwojady, tak? Albo spróbuję je zabić samemu. A, udało się. A, prawie zginąłem. Po raz kolejny zresztą. Ech, no dobra. Mm. Za dużo tej śmierci tutaj jest, za dużo. Zdecydowanie za dużo. Ale co, co, co człowiek zrobi? No nic nie zrobi. Okej, jesteśmy w obozie.
Jesteśmy na miejscu. Tam leży obóz Bractwa Śniącego. Przejdź przez bramę i porozmawiaj z moimi braćmi. Gwarantuję ci, że nie przyszedłeś tu na próżno. Zapytaj o Cor Kaloma. To on opiekuje się nowicjuszami. Ja wrócę teraz do starego obozu. Wielu niewiernych potrzebuje wciąż pomocy w odnalezieniu właściwej ścieżki.
Powodzenia.
Dziękuję. Dobra. E, ja się tu z wami pożegnam. Mm, I widzimy się w następnym odcineczku. Jeżeli się podobało, to wiecie co robić. A ja uciekam. Pa, pa.